Cześć chłopaki, witam was serdecznie. Powiem wam tak. Chociaż już się w poprzednim stingu już to mówiłem, a wy chyba też to zauważyliście, że trochę mnie mniej nad wodą. No w tym roku 2023 tak będzie. Potem może się to już zmienić, może. Ale każda taka chwila, każdy taki moment, w którym ja jestem nad wodzie, to jest dla mnie święto. Ja to uwielbiam. To jest coś pięknego. Problem tylko w tym, moi drodzy. Problem jest największy w tym. Zaraz wam powiem w czym. I chyba mi przyznacie rację, że te nasze polskie wody, jeziora, rzeki, nasze polskie, te nasze polskie wody, jeśli chodzi o rybostan, moment, bo tu jakaś roślin to tu pełno, ale ryb to tu nie ma. Jeszcze raz to powtórzę. Te nasze polskie wody, jeśli chodzi o rybostan, są tak samo puste jak łeb polityka. Niczym się nie różnią. Kompletnie. Tam pusto i tu pusto. Ale ja przyrodę jeszcze jestem w stanie tolerować. Natomiast pustych łbów polityków już nie bardzo. Także zostawmy to dziadostwo. Niech oni się tam licytują nawzajem między sobą. Ja staram się być od tego jak najdalej. Zobaczymy, może się coś uda tutaj wyciągnąć z tej wody. Chociaż nie wiem, bo tu przyjechałem na tą wodę też w innym troszkę celu, nie tylko wędkarskim. Nie uznaję tej wody jako jakiejś tam wyjątkowo rybnej, jeśli chodzi o drapieżniki. Raczej chyba nie. Nigdy mi się tu nie udało nic złowić. Ale skoro już tu jestem, no to trzeba powalczyć. Jedno, co wam mogę obiecać, to przyjadę tutaj już niebawem. Jak tylko znajdę troszkę wolnego czasu, bo z tym jest coraz gorzej. Jestem po prostu cholernie zajęty. Ale jak tylko znajdę troszkę czasu, to przyjadę tutaj z federami. To wtedy nagramy bardzo fajny film, bo białorybu tu pyte jest, że tak powiem. Pełno. I może się coś uda ładnego złowić. Natomiast jeśli chodzi o drapieżnika, to jest tu chyba problem i chyba nie ma sensu tutaj próbować wypływać. Zobaczymy. Ważne, że to, co sobie zaplanowałem, To już zrobiłem. Już dzisiaj mam to, co chciałem. To tam jakieś dno chyba zahaczyliśmy, bo nie o rybę. Mam to, co chciałem, jestem szczęśliwy. Jest mi dobrze. Przed chwilą się bardzo mocno nagadałem do kamery, bo nakręcałem film niewędkarski i trochę mnie już gardło boli od tego mówienia. To niestety tak jest. Mówisz, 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 to potem są konsekwencje. Także jeśli zostawię dłużej włączoną kamerę i zrobię coś w rodzaju long sting, czyli długiego, długiego, krótkiego, długi, krótki, to być może troszkę przemilczę. Ale do Was będą docierały dźwięki tej przyrody. Tutaj żaby rechoczą, trzciniak daje tak głośno, że aż głowa boli. Jest pięknie. Ja się zastanawiam, czy zrobić taki niemy long sting. Długi, krótki. A to moje powiedzenie, że wody polskie są tak puste jak łeb polityka, to chyba będzie w tytule tego stingu. <laughs> Specjalnie nie powiedziałem mózg polityka, tylko łeb polityka, bo coraz bardziej ich wszystkich nienawidzę. Dość, Marek! Koniec. No nic, kuźwa. Żeby jakiś okonek przywalił.
Już mi wlazł w jakieś zielsko i się nie kręci. Rogatek. Puszczaj, kurwa. Po co ja biorę ten podbierak, kurwa? Męczę się tylko z nim, bo to przeważnie zawadza. Po co mi ten podbierak? Następnym razem nie biorę. O! Jeszcze tego typu niespodzianki się tutaj robią. Tak czasami jest. Trochę ostatnio sobie pomniejszyłem szanse na złowienie drapieżnika, bo wiadomo, że w południe to rzadziej one biorą. Lepiej jest zawsze rano albo wieczorem. Niestety rano nie mogę, a do wieczora dzisiaj nie zostanę, bo mam troszkę inne plany. Będę liczył na to, że uda mi się coś złowić w tych godzinach niebraniowych, ale żeby się udało coś złowić w takich godzinach, to te ryby muszą być. A ich nie ma. Po prostu zwyczajnie ich nie ma. To jest dużo winy w tym, zarówno nas wędkarzy, tak, jak i tych, co mają puste łby. Ci, co mają puste łby, mogą teraz zacząć interweniować i sprawić, żeby tych ryb było więcej. Czas najwyższy.
Ale oni mają puste łby i tego nie zrobią, także możemy liczyć na to, że wędkarskie hobby będzie zanikającym. Bo mało kto przyjedzie nad wodę i będzie siedział tutaj na pusto, nie? Znowu łowiska komercyjne. Kurwa ludzie, co to za frajda? Złowić rybę na łowisku komercyjnym. To wstyd. To jakby poderwać dziewczynę w burdelu. No ludzie kochani, no. Ja nie mówię, ja też pojadę na komercha, no bo gdzie pojedziesz, jak nigdzie nie ma. Ale to wstyd, kurwa. Idziesz, płacisz i dostajesz to, co masz, to, co chcesz. No burdel, no. Prawdziwe polowanie na cenne łupy odbywa się zupełnie gdzie indziej. Cennych rzeczy w tych miejscach nie znajdziecie. Czasem warto spróbować. No. Zawsze to jakaś satysfakcja. Slajderuję sobie, bo lubię slajdery. Często na nie dostaję szczupaki, ale nie na tym jeziorze. Na tym jeziorze mi się nigdy mi się nie udało szczupaka złowić. Tak jakieś. Albo ich tu nie ma, albo ja po prostu nie mam na nie szczęścia. Jak przyjadę z federami tutaj, bo może przyjadę, bo mi się tutaj podoba, jeśli chodzi o federy. Jest dobry dojazd, nie ma problemu.
To jedną wędkę zarzucę na żywca. A co? Wolno to może. Zobaczymy, może wtedy, może na żywca się uda złowić jakiegoś szczupaczynę. A dawno nie łowiłem na żywca. Za dzieciaka się łowiło często, potem był taki okres, ten okres no kill. Broń Boże, nie zrobić krzywdy rybce. No więc się nie łowiło na żywca. Teraz mi ten okres no kill pomału zaczyna przechodzić. Jak mam jeść robaki, to wolę jeść ryby z jeziora. A co? Będę tutaj gorszył tymi swoimi wypowiedziami no-killowców, ale no-killowcy to przeważnie są w bordelach, nie? No to tam niestety, ale no-kill jest obowiązkiem. No-killowcy, bordelowcy. Ale ja podpadnę wędkarzom. O jest! Ale mnie tam będą hejtować. A hejtujcie na zdrówko. Tu nie ma ryb, kurwa. Gdyby tu popłynąć, żeby mieć jakąś szansę na złowienie czegokolwiek. To się nic nie dzieje. Wiecie co, popłyniemy gdzie indziej, zupełnie. No ten się jeszcze wziął, splątał. Popłyniemy sobie. Popłyniemy trollingiem w takie inne zupełnie miejsce. Może tam. Tam nigdy nie spinningowałem. Może. Założymy takiego tutaj po drodze woblerka, a wy się ze mną przepłyniecie. Mówiłem to już, słabą baterię, muszę kupić nową. Do jesieni trzeba nazbierać. Teraz to już koniec będzie prawie że pływania, także nie muszę na szybko odkładać pieniędzy, ale na jesień, jak już będą wyjazdy na te takie poważniejsze szczupaki, to trzeba będzie już mieć dobrą, dobrą baterię, bo wtedy będzie jesienią, będzie mocniej pizgać i dobry silnik będzie potrzebny. Dzisiaj przy małym wietrze mnie znosi, a co dopiero przy tych jesiennych wiatrach nie da rady w ogóle tym popływać. Ach, o Jezu. Czym starszy, tym słabszy.
Ostatnio zacząłem ćwiczyć pompki. Na razie doszedłem do 20. Już czuję, że mogę więcej, ale nie chcę się nadwyrężać. Zobaczymy, może do jesieni dojdę do jakichś 50 pompek dziennie. To już będzie dobrze. Płyniemy w takie miejsce, w którym nigdy nie łowiłem. I zobaczymy, czy tam czegoś się nie uda złowić. Tutaj w tym przesmyku lipnie to wygląda. Uff. Od tego słońca to mnie głowa tylko boli. Po prawej stronie wyspa, po lewej taki półwysep. Jesteśmy teraz w przesmyku, a płyniemy za drugą wyspę. O, za zupełnie inną wyspę, zupełnie inne miejsce. No to troszkę czasu nam to zajmie. Wobler ładnie chodzi. No i dobrze. Nic tu nie przewali, ani nawet kurwa mały okonek, kompletnie nic. No, co za jakieś... No ale co to przecież to mówiłem dlaczego, no to są puste wody. Już wszystko zostało wyłowione. Nie zadbano o to, żeby zostawić na tarło, na rozród. Wyciągnęli wszystko. W dupie mieli to, co będzie po nich. No i tak to już teraz zostało.
Ja mam inne krajobrazy, wy macie inne krajobrazy. Ale jedno możecie przyznać, jedno trzeba przyznać. Te moje wody są urokliwe, prawda? Przepiękne. Żeby tu jeszcze była ryba. Och, to by było już całkiem cudownie. Ale nie ma. W dzierżawę wzięło gospodarstwo rybackie, które po prostu olało temat. Jedyne, co ich interesuje, to sielawa z Miedwia. Pozostałe jeziora zostawili na pastwę losu. I tylko czekam, aż Wody Polskie im to po prostu odbiorą. Ale też nic nie zrobią, no. Ale im odbiorą, no. Tak po prostu w nagrodę za to, co zrobili, należy im się to. Chodzisz, wobler? Czy nie chodzisz? Czy żeś się tam w coś wpierniczył? O! Kołowrotki już też do lamusa trzeba oddać. Ładnie chodzi, dobra, może być. Sprzęt do wymiany na przyszły rok. W tym roku muszę koniecznie kupić baterię do silnika, a w przyszłym roku nowe wędki, nowe kołowrotki. Bo to co mam, to jeszcze chodzi, ale to w każdej chwili może się już rozsypać i wypowiedzieć posłuszeństwo.
Piękna ta wiosna dzisiaj. Ostatnio jest do dupy ta wiosna, bo cały czas wieje takim zimnym wiatrem. Dzisiaj jest zupełnie inna pogoda, dlatego skorzystałem, wyskoczyłem. Bo chciałem sobie nagrać materiał zupełnie niezwiązany z wędkarstwem. No i mi się to, niezwiązany z wędkarstwem, a na wodzie. I mi się to udało. Jestem przeszczęśliwy, bo mam to, co chciałem. Ale teraz trzeba wykorzystać ten moment, że ja jestem na wodzie i coś, kurde, spróbować złowić, ale tu jest miernota. No dobra, nie będę was tutaj przynudzał, bo nie mam nic do powiedzenia, nie mam nic do pokazania. Jak dopłynę tam, to może jeszcze włączę kamerę i coś może się jeszcze tutaj nagra, nie? Może. No co ja mogę ponagrywać? Jak rzucam? Bo jak holuję, to nie, to nie tu. To nie tu. To nie to miejsce, nie ta miejscówka. Dobra, bądźcie zdrowi. Być może jeszcze coś dzisiaj nagram, no nie wiem, zobaczę. Na razie widzę, że nie ma co. Ja mi się już gadać nie chcę, bo zmęczony jestem, bo się nagadałem. Więc trochę mam też prawo odpocząć, nie? Po 10 latach nadawania bardzo regularnych filmów wędkarskich. Mam prawo troszkę odpocząć.